Witajcie! Dziś film o nieco innej tematyce, aczkolwiek można powiedzieć też z serii Zrób to sam. W związku z tym, że większość z nas ma jakieś filmy, czy to na telefonie, czy na kamerze sportowej, z wakacji, z imprezy rodzinnej, z jazdy na rowerze czy na motorze, a większość z nas nie potrafi obrobić takiego filmu, postanowiłem, że pokażę, jak w kilku prostych krokach przy użyciu bezpłatnego programu w języku polskim obrobić takie filmy. Zapraszam do odcinka. Dobrze, więc od czego trzeba zacząć? Trzeba zacząć od ściągnięcia programu ze strony internetowej. Znajdziecie w internecie, wpisując nazwę programu, jest to program Shotcut. Jest to darmowy program w języku polskim. Nie będę pokazywał teraz, jak ta instalacja przebiega. Instaluje się go podobnie jak wszystkie inne programy. Następnie po zainstalowaniu na pulpicie pojawi Wam się skrót. Jest to tutaj ten skrót, który pokazuję. I co trzeba zrobić, zanim przystąpimy do montażu filmu? Przede wszystkim musimy zgrać materiał filmowy, który chcemy zmontować. Czy to z telefonu, czy z kamery. Zgrywamy gdzieś na dysk komputera. Ja mam taki folder, folder stworzony. I przykładowo jest taki folder, w którym wrzucamy, do którego wrzucamy sobie wszystkie te filmy, które chcemy, które chcemy później zmontować. Następnie otwieramy program Shotcut. Tak wygląda program po zainstalowaniu. Ja co prawda mam tutaj już jakieś ostatnie projekty, które tworzyłem, natomiast u Was to okno tutaj będzie, będzie puste, nie będzie żadnych, żadnych projektów. Zaczynamy od wpisania nazwy projektu. Ja tutaj może pokażę na przykładzie materiału. Jeszcze ten materiał się nie pojawił, nie wiem, czy się pojawi kiedykolwiek na moim YouTube z go-kartów E jeden Go-Kart z Poznania. No to nazwijmy ten projekt E jeden Go Go-Kart. I klikamy Start. Mamy teraz, pojawił nam się ciemny ekran. Żeby zacząć montaż, musimy otworzyć pliki filmowe. Klikamy Otwórz plik. Znajdujemy folder, w którym zapisaliśmy sobie nasze pliki z telefonu czy z kamery i wybieramy przykładowo, będzie to ten pierwszy materiał, ten pierwszy plik. Pod... Ja tutaj ściszę może, tak zatrzymam. Po dwukrotnym kliknięciu tego pliku pojawi nam się w tym tutaj oknie. Jest to okno podglądu. Na chwilę obecną możemy sobie ten materiał tutaj puścić.
Ściszymy. Możemy sobie przesunąć, zobaczyć co tutaj, jak to, jak to wygląda ten materiał, co to, co to tam jest. Ok, może, no dobra. Żeby ten, żeby zacząć montować film, chwytamy ten plik, który to jest otwarty. Możemy oczywiście otworzyć inny plik. Dobra, załóżmy, że to będzie inny plik. Tamten zobaczyliśmy, nie, nie o tamten plik nam chodziło. Mamy inny plik. Co teraz robimy? Chwytamy lewym przyciskiem myszy i ściągamy tutaj na dół. W tym momencie pojawia nam się pierwsza ścieżka. Jest to ten, ten film tutaj, ten materiał filmowy. I teraz w tym momencie już możemy sobie tutaj ten materiał edytować. Puszczając, tutaj mamy poszczególne sekundy tego materiału,
Gdzie to jest ten numer?
a tutaj mamy podgląd.
Gdzie to jest numer?
Żeby nam się łatwiej pracowało, możemy sobie tutaj suwakiem zmniejszyć, żeby tutaj ewentualnie dodawać kolejne materiały filmowe. No ale na chwilę obecną nic nie będziemy z tym robić. Yy, załóżmy, że mamy ten materiał i chcielibyśmy go przyciąć. Ok, tutaj jest początek, jest ok. Dobrze, niech sobie będzie. Yy, może dodam, co jest bardzo ważne przy montażu tutaj materiału filmowego w tym, w tym programie. Jeżeli będziemy chcieli dodać jakąś miniaturkę na przód, jeżeli będziemy chcieli dodać jakiś inny plik z przodu jeszcze, nie wiem, jakiś tekst, cokolwiek innego, to w tym momencie musimy zrobić sobie na niego miejsce. Tutaj mamy od, od początku tego materiału mamy ten plik filmowy. Jeżeli będziemy chcieli cokolwiek tutaj z początku wstawić, na przykład tekst, co za chwilę zrobię, musimy zostawić miejsce. Z tego względu to jest ważne, że później, jeżeli sobie poukładamy poszczególne materiały, poszczególne pliki filmowe, a przypomni nam się na końcu, że chcielibyśmy dodać jakiś wstęp, jakiś napis, cokolwiek innego, to nie będzie możliwości wstawienia tutaj z przodu, nie będzie możliwości przesunięcia tego materiału. Jeżeli będziemy przesuwać, te wszystkie pliki poszczególne będą nam się na siebie nakładać. Także teraz jest bardzo ważne, żeby na początku zostawić sobie jakieś miejsce wolne, czy to na przykład na dziesięć sekund, czy na pięć sekund na jakiś wstęp. Ja zawsze wstawiam, na początku zostawiam, yy, wstawiam miniaturkę na pięć sekund. W tym przypadku możemy, yy, też zostawimy taki, takie miejsce. I co teraz dalej możemy zrobić? Może zanim zacznę obrabiać ten materiał, to pokażę, jak zrobić wstęp. Wstęp może to być jakiś inny plik. Przykładowo pokażę na, na przykładzie innych filmów. Ja sobie zawsze przygotowuję takie, mm, takie miniaturki. Załóżmy, że to będzie y, jakaś tam y, Miniaturka. Pokażę tylko, o co chodzi. Mam takie miniaturki, przygotowuję sobie. Jak przygotować taką miniaturkę, czy to na YouTube, czy na Facebooka, czy na jakikolwiek inny, na jakiekolwiek inne portale społecznościowe. Jeżeli będziecie, będziecie zainteresowani, też mogę pokazać w kolejnych filmach. Takie miniaturki tworzy się w bezpłatnym programie, który nazywa się Canva. Można to zrobić z poziomu telefonu, można to robić w pro-, w, przy pomocy komputera. I możemy sobie taki plik tutaj wrzucić, taką wcześniej przygotowaną miniaturkę. Ja pokażę, jak to wygląda, ale myślę, że w Waszym przypadku będą to, nie wiem, jakieś tam nazwa filmu, o czym to jest, czy coś takiego. Na to niekoniecznie może to być miniaturka, natomiast pokażę, jak to się robi. Czyli zrobiłem otwórz plik, wybieram sobie przykładowo inny, w innym miejscu, gdzie mam zapisany taki plik, klikam dwukrotnie, pojawia mi się w oknie podglądu ta miniaturka i przerzucam sobie też ją tutaj na początek filmu. I w tym momencie, jeżeli zrobimy play, podgląd, no to mamy miniaturkę bądź cokolwiek innego, co będziemy chcieli na początku wrzucić i mamy ten film. Natomiast nas nie interesuje ta miniaturka, ja pokażę inny sposób. Prawym przyciskiem myszy usuń i mamy ten plik usunięty. Tutaj zrobiłem błąd, chwyciłem suwakiem na początku filmu, przez co skrócił mi się ten początek. Nie, nie chwytamy tutaj na początku, tylko żeby przesunąć cały plik, gdzieś tutaj tak jak ta ręka się pokazuje i przesuwamy cały plik. Na początku filmu możemy dodać wstęp. Wstęp może to być na przykład tekst. Robimy to w ten sposób, że w lewym górnym rogu mamy otwórz inne i wstawiamy tekst. I teraz pokazuje, pokazuje nam się okno, w którym wpisujemy tekst. Załóżmy, że będzie to wypad na go-karty. Mamy taki, tak będzie wyglądał nasz tekst. Możemy tutaj sobie przestawić go w żądane miejsce, możemy go zmniejszyć, powiększyć. E, oczywiście w ten sposób, ale możemy też tutaj pozmieniać sobie parametry. Grubość, czcionka, różne tak jak w, w programach do edycji tekstu. Mamy tutaj różne opcje. Załóżmy, że będzie to wypad na gokardy. Załóżmy, że będzie data, nie wiem, pierwszy. Niech sobie będzie taka data. I teraz, tak jak mówię, możemy to w różny sposób sobie edytować ten, ten tekst. Załóżmy, że będzie to na środku. I teraz co robimy? Przeciągamy, to jest okno nasze podglądowe. Przeciągamy ten tekst na początek.
Może tutaj tak, żeby było pokaza-, pokażę, jak to wygląda. Na początku filmu oczywiście nie mamy nic. Później mamy plik tutaj z tym tekstem. Znowu przerwa i mamy nasz materiał filmowy. Żeby ten tekst pojawiał się od początku filmu, możemy go sobie przesunąć tutaj na początek, bądź żeby to było zupełnie od początku, prawy przycisk, wolne miejsce, te, te zielone miejsce to jest wolne miejsce, puste, prawy przycisk, usuń i automatycznie film przesuwa nam się do początku. Teraz mamy tutaj też taką przerwę. Możemy sobie, jeżeli chcemy, żeby początek trwał pięć sekund, załóżmy, że przesuwamy sobie w ten sposób, chwytamy, rozciągamy do pięciu sekund. Mamy tą przerwę i podobnie jak wcześniej, prawy przycisk, usuń i automatycznie nam się łączą te dwa pliki filmowe. Plik z tekstem i plik, y, materiał filmowy. Załóżmy, że chcemy sobie w jakiś sposób przeciąć ten materiał, y, dopasować tutaj, że początek nam coś tam, nie wiem, ustawialiśmy kamerę, bądź jest materiał, którego nie chcemy pokazywać. Możemy sobie ten materiał filmowy przyciąć. Załóżmy, że tutaj od tego miejsca przycinamy. Do przycinania, do cięcia te, tego, tych plików filmowych służy ten oto tutaj przycisk. Podziel w miejscu suwaka. Suwak sobie możemy ustawić w żądanym miejscu. Możemy w ten sposób sobie go, e, materiał odtwarzać. No załóżmy, że w tym miejscu chcemy przyciąć materiał. Używamy tego przycisku i w tym momencie mamy podzielony materiał na dwie części. Oczywiście tutaj nie będzie widać tego przejścia, ponieważ nic nie robiliśmy z tym plikiem, ale załóżmy, że to chcemy usunąć. Klikamy prawym przyciskiem. Zaznacza nam się na czerwono ten materiał, który będziemy edytować bądź usuwać i robimy usuń. I dzięki temu nasz materiał zaczyna się to, on się automatycznie przesunął. Tutaj oczywiście możemy go sobie teraz przesunąć. Możemy też, jeżeli chcemy, za bardzo nam obcięliśmy ten materiał i chcemy go trochę przesunąć, to możemy sobie tutaj przesunąć ten materiał, powiedzmy, że tutaj gdzieś wcześniej. O, załóżmy, że od tego miejsca chcemy, żeby ten materiał się rozpoczynał. Mamy wolne miejsce i teraz, żeby te, materi- żeby te pliki się połączyły ze sobą, prawy przycisk usuń i mamy połączony materiał. Jak możemy zrobić przejścia pomiędzy tymi dwoma plikami? Ja pokażę dwa takie podstawowe, myślę, że wystarczające do edycji filmów, żeby to atrakcyjnie wyglądało, dwa sposoby. Pierwszy ze sposobów jest to przyciemnienie jednego i drugiego materiału. Wjeżdżając na górę tutaj pojawia nam się taka pulsująca kropka. Lewym przyciskiem myszy chwytamy i przesuwamy na żądaną długość. Możemy sobie zrobić dłuż, dłuższą tutaj sekundę, czy, czy ile, ile tutaj, jaką długość potrzebujemy. Załóżmy, że niech to będzie jedna dziesiąta sekundy. Tak samo w drugą stronę. I obydwa pliki będą w tym momencie, pokażę jak to wygląda. No to dość, dość szybko poszło, może zrobimy więcej, może zrobimy piętnaście. Załóżmy, żeby to było widać lepiej. I w tym momencie jeden materiał nam się ściemnia, drugi się rozjaśnia. Lepiej to będzie widać gdzieś na materiale filmowym, ponieważ tutaj mamy czarne tło tego pliku z tekstem. Pokażę może kawałek dalej. No załóżmy, że jest tutaj do pewnego momentu i tutaj chcemy znowu pociąć sobie ten materiał i wstawić kolejny plik. Oczywiście tutaj ten plik jest dość długi, natomiast na potrzeby tego materiału załóżmy, że chcemy pociąć materiał w tym miejscu, ten plik, i ta reszta nas nie interesuje. Prawym przyciskiem usuń i mamy tak, taki krótki materiał w chwili obecnej. Otworzymy sobie teraz kolejny plik, bo chcemy połączyć kolejny ten materiał, który mamy, z kolejnym plikiem filmowym. Lewy górny róg, otwórz plik. Wchodzimy w nasz folder, gdzie mamy wszystkie filmy i załóżmy, że bierzemy kolejny materiał filmowy. Materiał pojawił nam się w oknie podglądu. Żeby go mm, dołączyć do edycji, ściągamy ten materiał na dół. Też możemy sobie kawałek dalej prze-, przeciągnąć i załóżmy, że mamy ten materiał. Oczywiście możemy sobie go pociąć, tak jak wcześniej pokazałem, czyli dla przykładu podziel w miejscu suwaka, prawym przyciskiem, usuń i mamy pocięty i nam się zaczyna od tego miejsca dalej. Pokażę teraz drugi sposób łączenia filmów ze sobą. Prawy przycisk, usuń, żebyśmy pozbyli się wolnego miejsca. I teraz nasz materiał wygląda tak, że jest przejście od razu z jednego do drugiego. Bez żadnego przyciemnienia, bez innych efektów. Może jeszcze zrobię, żeby to było lepiej widoczne te przyciemnienie. Jeszcze raz tutaj załóżmy na jedenaście. Tutaj na jedenaście. Jak to wygląda? Teraz już to wygląda zdecydowanie lepiej. Jeszcze raz. Przyciemnienie i kolejny materiał. Przejście do kolejnego materiału. No i ok. Załóżmy, że mamy ten materiał filmowy. Znowu, żeby było ładnie widać przejście. Podzielę. Jeżeli W chwili obecnej tego podziału nie widać, ale załóżmy, że chcemy wyrzucić taką część materiału. Podziel. W tym momencie mamy podzielony na ten materiał na trzy odcinki. Jeden, drugi i tu jest trzeci. Załóżmy, że ten drugi chcemy usunąć. Prawy przycisk zaznacza nam się na czerwono. Usuń. I w chwili obecnej mamy ten materiał podzielony. O, tutaj doskonale widać, teraz jest przejście bez żadnych efektów. Ok. I teraz pokażę drugi sposób, w jaki yy, połączyć ze sobą materiały filmowe. Mamy zlikwidowaną tą przerwę pomiędzy filmami. Chwytamy materiał, ten ostatni, który chcemy nałożyć, bo teraz będziemy nakładać jeden na drugi. Chwytamy le- lewym przyciskiem myszy i przesuwamy. W tym momencie nakładamy jeden materiał na drugi. Pojawia nam się taki, taki oto efekt. I teraz zobaczmy, jak wygląda ten materiał filmowy. Jak widzicie, też jest to bardzo atrakcyjne przejście. W prosty sposób możemy dwa pliki ze sobą połączyć i to jest, myślę, dość atrakcyjne. Tak naprawdę w moich filmach używam tylko tych dwóch efektów. I jak to teraz wygląda? Jedno przejście i drugie przejście. Może jeszcze zrobimy tutaj sobie gdzieś trzeci raz przejście, żeby jakiś inny etap filmu, żeby to było widoczne też lepiej. O, może w tym miejscu. Mamy w tym momencie znowu podzielony ten nasz film. Prawy przycisk, usuń. Jest jedno przejście. I za chwilę będziemy robili drugie przejście. W ten sam sposób. Pauza. Chwytamy ostatni materiał lewym przyciskiem myszy, przeciągamy na żądaną długość. Im bardziej naciągniemy, tym to przejście będzie dłuższe. Ja myślę, że niezbyt długie są całkiem ok. O, no takie oto mamy przejście. I mamy materiał filmowy. U góry mamy czas, ile ten materiał trwa. Oczywiście możemy sobie zwiększyć, zmniejszyć. Tutaj teraz będzie mniej, mniej dokładne to ta obróbka.
Będzie to trudniej zrobić. Jeżeli chcemy dokładniej w dokładnym miejscu ustawiać suwak, to zawsze warto sobie powiększyć. Tutaj mamy do tego narzędzia. No i załóżmy, mamy film, resztę materiału chcemy obciąć. Znowu usuwamy, znowu używamy przycisku podziel w miejscu suwaka, prawy przycisk usuń. No jest to bardzo krótki film, ale chcemy i tu nas, nasz film się kończy w takim oto miejscu. Chcemy, załóżmy na końcu dodać jakiś napis. Robimy ponownie jak wcześniej. Otwórz inne. Tekst. Dziękuję za uwagę. OK. Możemy sobie to ustawić w żądanym miejscu. Możemy sobie zmienić grubość ramki. Możemy sobie zmienić tło. Załóżmy, że niech będzie to czerwone tło tego napisu. Możemy sobie zmienić kolor czcionki, kolor obramowania na zielony na przykład. Co prawda tego nie widać. Jak powiększymy sobie tutaj grubość, to się nam to obramowanie zmienia. I przesuwamy, przeciągamy z okna podglądu na koniec filmu, tak żeby nie nakładać na ten materiał. Możemy sobie w dowolnym, tutaj z przodu nie ma takiej możliwości przesuwać. Możemy sobie z przodu, chwytając z przodu możemy skracać, natomiast jeżeli chcemy wydłużyć sobie ten tekst na końcu filmu, klikamy na końcu filmu, jak pojawią nam się dwie strzałki i przesuwamy na żądaną długość. I możemy też sobie zakończyć, tutaj usunąć te wol-, to wolne miejsce, klikając. Załóżmy, że też tutaj sobie ściemnimy. Może teraz zrobimy sobie dłuższe przyciemnienie. Sprawdźmy podgląd. I tak oto wygląda materiał filmowy. Myślę, że jest to na tyle zrozumiałe, że każdy z Was będzie potrafił taki materiał w prosty sposób zmontować. Są to podstawowe funkcje. Nie pokazuję w chwili obecnej, jak dodać kolejne ścieżki filmowe, jak nakładać te e, jakieś materiały ze sobą, jak robić ujęcia z różnych, z różnych kamer. E, może jeszcze dodam to, co się może przydać. Załóżmy, że mamy jakiś, nie wiem, film z jazdy na rowerze, chcemy dodać jakiś podkład muzyczny, to pokażę może, w jaki sposób to zrobić. Klikamy tutaj na dole prawym przyciskiem Akcje ścieżek. Pojawia nam się taki, taki okno. Akcje ścieżek. Dodaj ścieżkę audio. I w chwili obecnej tutaj ma, w chwili obecnej mamy tutaj ścieżkę wideo, tu mamy ścieżkę audio. Możemy sobie dodać teraz do tego naszego materiału filmowego podkład muzyczny. Załóżmy, że nie interesuje nas ten dźwięk, który tutaj jest z tych kamer. Możemy go wyciszyć w ten sposób. A tutaj możemy dodać materiał muzyczny. Niech to będzie jakaś piosenka. Otwórz plik. Mam tutaj muzykę do filmów. Niech sobie będzie jakaś tam piosenka. Może niekoniecznie będzie pasowała do tego filmu, ale niech będzie to w ramach tutaj pokazania. Mamy w oknie podglądowym ścieżkę audio. Chwytamy i przeciągamy na ścieżkę audio, tą, którą dodaliśmy. W chwili obecnej mamy tutaj piosenkę dodaną. Żeby ona nie trwała dłużej niż materiał filmowy, stawiamy sobie suwak na końcu. Robimy, po, jest to, ten materiał, który chcemy edytować, jest podświetlony na czerwono. Robimy podziel. Resztę usuwamy. I mamy w chwili obecnej nasz materiał filmowy z muzyką. Pliki muzyczne. Pliki muzyczne możemy tak samo łączyć jak, jak pliki filmowe. Może tylko wspomnę, jeżeli wykorzystujecie, jeżeli będziecie montować filmy na własne potrzeby, myślę, że możecie dodać piosenkę, jaka Wam się podoba. Natomiast jeżeli byście chcieli publikować gdzieś ten materiał, to musicie y, użyć materiałów muzycznych, które są dozwolone, które nie są objęte prawami autorskimi. Ja nie będę o tym teraz mówił. Myślę, że na YouTubie znajdziecie wiele kanałów, które mówią na ten temat, jakiej muzyki można legalnie, jaką muzykę można legalnie wykorzystywać w filmach, które są publikowane, czy to na, na YouTube, czy na innych portalach. Ta muzyka, które, z której ja korzystam, też jest dopuszczona. No i, no i mamy ten nasz materiał filmowy. Mamy tutaj wiele możliwości do Mamy wiele możliwości tutaj edytowania tych wszystkich materiałów, które mamy. No nie będę teraz tego wszystkiego pokazywał, omawiał, bo nie taki był cel tego filmu. Film ma być krótki, zwięzły i na temat. No i załóżmy, że mamy ten dźwięk.
Nie chcemy też, żeby on nam się kończył w ten sposób, że jest obcięte. Możemy sobie też ściszyć, tak jak wcześniej pokazywałem. Jeżeli chodzi o materiał filmowy, to przyciemnienie tutaj. Tak samo tutaj w ten sposób, ta, ta kropeczka, która tutaj była, możemy sobie ściszyć ten materiał filmowy i ten muzyczny i wygląda to w ten sposób. I nam się wyciszy. Co teraz dalej? Pamiętajmy, jeżeli ten proces łączenia tych filmów będzie trwał dłużej, warto za każdym razem co jakiś czas kliknąć zapisz, żeby to nam nie uciekło, żeby to nam się nie skasowało. Możemy sobie tutaj jeszcze też na początku będzie delikatne podgłośnienie tego materiału muzycznego na początku filmu. I tak to wygląda. To by było na tyle. Jest to przykładowy materiał oczywiście. Robimy, robimy zapisz. I co, w jaki sposób teraz ten plik yy, zapisać? Robimy pliki, zapisz jako, przepraszam, eksportuj, wideo. Tutaj nic nie zmieniamy. Eksportuj plik. Załóżmy, że gotowe filmy. Zapisz. W tym momencie, w tym tutaj miejscu pokazuje nam, na jakim etapie jest renderowanie tego filmu i ten, ten plik, ten film jako gotowy, całościowy film pojawi nam się za chwilę w, we wskazanym folderze. Ja wybrałem sobie folder gotowe filmy. Chwilę to potrwa. Pokażę może na końcu, jak to wygląda ten film gotowy. I wtedy macie z materiałów filmowych, które mieliście wcześniej na telefonie, czy na kamerze, czy na telefonie na kamerze. Możecie to oczywiście łączyć wszystko ze sobą w tym programie. Możecie sobie stworzyć własne wideo, wyciąć niepotrzebne fragmenty, połączyć w jedną całość, dodać jakiś tytuł, jakiś napis na początku, na końcu, datę zdarzenia, czy, czy miejsce, gdzie byliście i w tym momencie macie gotowe e, gotowy materiał. Pokażę, jak wygląda ten film. A jeden go-kart. To może zamknę już tutaj. Mieliśmy to zapisane wszystko, także jest OK. I to jest nasz materiał filmowy. Ok. Myślę, że to byłoby na tyle. Jeżeli film jest dla Was ok, jeżeli pokazałem jak, Wam, jak można w prosty sposób w kilku ruchach zmontować filmy, to cel został osiągnięty. Program jest bezpłatny. Jak widzieliście, program jest w języku polskim, ma bardzo dużo funkcji. Jeżeli będziecie zainteresowani innymi funkcjami, żeby pokazać Wam, w jaki sposób montuję moje filmy z kilku kamer, z kilku źródeł, wstawiając różne efekty dodatkowe, to, to myślę, że taki materiał w przyszłości powstanie. Na chwilę obecną to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dodam może jeszcze odnośnie dźwięku, bo dźwięk, jeżeli będziecie chcieli nagrywać filmy z dźwiękiem, to też jest osobny temat. Mogę w kolejnym filmie pokazać, jak w prosty sposób, w budżetowy sposób zmontować fajny dźwięk, dodać fajny dźwięk, bo tak naprawdę nie ma nic gorszego jak dobry materiał filmowy, ale beznadziejny dźwięk przy tym materiale filmowym. Także też pokażę, jak nawet bez zakupu dodatkowych rzeczy, dodatkowych, nie wiem, mikrofonów czy innych rzeczy, w jaki sposób można prosty zmontować i obrobić dźwięk do filmu, dołożyć taki dźwięk do filmu. To wszystko, jeżeli będziecie zainteresowani, to też pokażę w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną dziękuję i zapraszam na mój kanał na YouTube. Do zobaczenia.